W szpitalu onkologicznym ożył psalm, a dzięki niemu pacjent. Taka jest nazwa mojego świadectwa, przez które chcę się podzielić z Wami, jak Słowo Boże potrafi zmienić człowieka, jak potrafi działać tu i teraz, nawet w sytuacjach trudnych. Mam na imię Teresa. Obecnie jestem na leczeniu w szpitalu onkologicznym od kilku miesięcy. Moje leczenie przebiega tak, że większość czasu spędzam w szpitalu, także między chemiami. I nieraz nie jest to czas łatwy, szczególnie dzisiaj, kiedy jest pandemia, kiedy jest zakaz odwiedzania, kiedy nie można wychodzić z pokoju, nawet na korytarz, kiedy są ograniczone kontakty. Do tego dochodzi cierpienie, jakaś też samotność. Ale w tym wszystkim dla mnie, jak dla człowieka wierzącego, jest bardzo ważna obecność Pana Boga w moim życiu. On jest moją siłą w trudnościach. I chcę się z Wami podzielić, jak Słowo Boże pewnego dnia bardzo mocno mnie ożywiło, jak samo ożyło dla mnie. Jeszcze dodam, że pokój, w którym przebywałam ostatnio ponad miesiąc w szpitalu, też jest niewielki. Trzy osoby nas w takim pokoju, okno, które, z którego widać ściany kolejnego budynku. Ściany w pokoju są zielone, takie jasno-zielone i osobiście lubię ten kolor, no ale powiedzmy, kiedy patrzysz na tę ścianę przez miesiąc, to nawet gdyby była złota, to zaczynasz już mieć tego dość. I gdzieś tam wkrada się już taka pokusa narzekania. Już bardzo chciałam iść do domu, wydawało się, że wszystko jest dobrze, jednak przed tym, jak już miałam iść do domu, się okazało, że mam kiepskie wyniki krwi i muszę zostać. Mało tego, jestem dana do izolatki.
bo jest niebezpiecznie. I ta izolatka jest jeszcze mniejszym pokojem, też z oknem na kolejny budynek. Więc doświadczałam takiego no, smutku, trochę rozczarowania, że nie wyjdę znowu do domu, ale musiałam to przyjąć i tak leżąc w łóżku wzięłam jeszcze raz Słowo Boże do ręki, żeby go czytać i prosiłam Ducha Świętego, by mi pomógł usłyszeć, co mi Pan chce dzisiaj tu i teraz powiedzieć. I modliłam się psalmem z dnia. To był psalm dwudziesty trzeci o dobrym pasterzu. Zaczęłam czytać ten psalm. Każde słowo, każde zdanie powoli, cicho, rozmyślając o nim w swoim sercu. I pierwsze to było ten Jezus, Pan jest moim pasterzem, że kiedyś go wybrałam za swojego Pana, że On jest moim pasterzem, że nie jestem sama, że mój Pan, mój Król troszczy się o mnie, że to wszystko jest gdzieś w Jego planach. Też przypomniałam sobie te swoje pierwsze ewangelizacje i to, jak wybierałam Pana za swojego Zbawiciela jedynego, kiedy oddawałam Mu swoje życie, tą wiarę, że Jego plan, który ma dla mnie, jest najlepszym planem miłości. I to wszystko jakoś dawało mi taką nadzieję, radość w sercu. Też tak jak psalm mówi, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Uświadomiłam sobie, że tak naprawdę niczego mi nie braknie, że mam możliwość leczenia, że mam co jeść, mam co pić, mam opiekę, że to, czego potrzebuję na teraz, wszystko mam. I, i to też jest darem wielkim, że mam nawet więcej niż bym mogła się spodziewać. Mam codziennie możliwość przyjęcia Pana Jezusa do swojego serca. Mam naokoło tyle dobrych ludzi, którzy o mnie dbają, modlą się, gdzieś tam dają też różne sygnały, troszczą się o mnie. Pan pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach i kiedy doszłam do tego zdania, ożyły mi też te zielone ściany i zrozumiałam, że tym zielonym pastwiskiem jest to miejsce tu i teraz i ten czas, który Pan mi daje. I inaczej zaczęłam patrzeć na te ściany. Nie zaczęły one mnie już przygnębiać, tylko przypominać właśnie o tym dobrym pasterzu, że ten dobry pasterz mnie tu sam wyprowadził. I dalej było zdanie, że Czyni to przez wzgląd na swoją chwałę, nie przez wzgląd na moją chwałę czyjąś, tylko przez wzgląd na swoją chwałę. I to, że jestem tu i teraz w takim stanie, to też jest dla Jego chwały. A to jest sens mojego życia, żeby żyć na chwałę Bożą. Więc jakoś to wszystko mi się zaczęło łączyć. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Nic mi tu złego nie może się stać i najtrudniejsze chwile On jest ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. I ten kij jest wcale nie po to, tak sobie uświadomiłam, żeby mnie bić, bo chorą owieczkę na pewno nie chce Pan bić, ale po to, by odganiać zło, aby chronić. I tego też tak doświadczam, jak Pan mnie strzeże od jakichś złych myśli, od pokus. Tak jakby czuję, że jestem, ciągle jestem przez Niego chroniona od złego, od zła. I ma tą laskę pasterską, czyli mój pasterz idzie do przodu, wie, dokąd mnie prowadzi, prowadzi mnie do nieba. To jest cel podróży tu na ziemi mojej i cel tego prowadzenia. I dlatego te wszystkie łąki, to wszystko, co jest na tych łąkach, i ścieżki, i pagórki, to wszystko ma, ma sens. I Pan, jak czytam dalej, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. I to słowo dało mi siłę, dało mi nadzieję, dało mi dużo radości. To słowo dobrego pasterza, który wie, po co tu jestem, który jest ze mną w tym, co przeżywam. I myślę, że tak jest w życiu każdego człowieka, że ten, który przyjmuje Pana jako swojego Zbawiciela, który wybiera Go na Pana, że, że te wszystkie nasze sytuacje w naszym życiu, te pastwiska, na które On nas wyprowadza, mają sens. Nawet jak tego nie rozumiemy w tej chwili i nie widzimy tego, co będzie jutro, chociaż po ludzku by się chciało wiedzieć, czy wyzdrowieje, kiedy, jak będzie dalej, ale wiara w ten główny cel, którym jest niebo, do którego nas Pan prowadzi przez wzgląd na swoją chwałę, daje, nadaje temu wszystkiemu sens i w każdej naszej trudnej sytuacji możemy być razem z Nim, a On jest z nami. I za to chwała Panu.